Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Lot czterysta kilometrów. Pierwsze gołąbki lądują. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Taki wieczny lot. Poprzewiewało te gołąbki. Nie wiemy tak naprawdę, jak czasowo mamy. To nie nasz, to jest jakiś tam obcy. Jakaś samiczka chyba, albo to nie wiem, co to jest. Dzisiaj mamy szesnastego czerwiec, tak? szesnastego czerwiec. Gołąbki puszczone ósma czterdzieści pięć. Mamy teraz już cztery godziny czterdzieści pięć minut lotu. Pierwsze gołąbki wylądowały. Także nawet, nawet nie, nie, to nie nasza samiczka. Leć do domu. To nie nasza. To jest jakiś obcy gołąbek. Dawno się nie meldowaliśmy. Dawno nas nie było. Ale to zawsze tak to jakoś to wyszło. Albo tu pełna działka była ludzi i, i, i nie mogliśmy tam za bardzo nakręcać, bo chłopaki tam czasem jakieś piwko piją i tam różne rzeczy opowiadają, także tego nie chcieliśmy robić. Jeden lot już mieliśmy wszystko przygotowane, ale gdzieś tam, nie wiem, do kanciapni weszłem, wróciłem, już było, nie wiem, szesnaście w gołębniku, także zwinąłem kamerkę, mówię nie, nie będę. A dzisiaj tak się udało, że akurat podłączyliśmy to wszystko, już woda nalana i, i, i ten. Także pierwsze gołąbki już są, Darek zaraz sprawdzi, ile mamy, jak mamy. Bardzo fajny nalocik, takich tam, nie wiem, przyszło. Nie, zaraz zobaczymy ile, bo tak naprawdę nie wiem, ile ich przyszło, ale widziałem sto dwadzieścia dwa, chyba pierwsza będzie, co? Z boczku tak czmychnęła. Jak na razie sezon, sezon bardzo fajny. Pierwsze dwa loty takie były w miarę, w miarę ciężkawe, jakieś straty były, coś tam się działo zawsze. Ja też eksperymentowałem troszeczkę i z karmieniem, i z produktami tam jakimiś i się zdecydowaliśmy, zdecydowaliśmy się, że wracamy do naszego stałego systemu, czyli tam dobra karma do oporu, ostry trening i od razu były efekty. Od tego czasu, nie wiem, może tam jeden jakiś tam, jeden jakiś tam gołąbek zginął na ostatnich chyba czterech lotach, zostawiliśmy może jednego gołąbka, ale jak zobaczycie, jak wieje mocno, strasznie mocny, silny, boczny wiatr południowy. Pewnie tam koledzy na południu, na północy bardziej, bardziej będą fajnie odbijać. Ile mamy? dziesięć sztuk na, na raz przyszło, także. A jak typowane? Trzy? Na stare? A ile mamy? Trzy mieć, tak? Także no, no pięknie. No trzy typowane w tej pierwszej dziesiątce. Zobaczymy, jak będą czasowo. Źle w rocznych, no to nic nie poradzimy. No rocznych na razie nie ma. Typowanych, nie? Rocznych nie ma. Jak?
Mhm. No zobaczymy. Ale jak widzicie, już minęło trzy minutki od pierwszych gołąbków i nie ma tych gołębi. I naprawdę, tak jak tutaj widzimy, te ptaki strasznie je omiotało. Rzuca nimi ten wiatr dosyć, dosyć silny, podmuchy bardzo, bardzo silne. Także zobaczymy. Zobaczymy. Ostatni lot też bardzo udany i powiem, powiem wam, już się przyznam, no obiecałem już dawno, że będę coś tam nagrywał. Włączyłem kamerkę, na telefonie nagrywałem i już tam nagrałem. Może wstawię ten począteczek, zobaczymy, czy uda mi się to jakoś zmontować. I podczas nagrywania kolega, sąsiad tutaj Edmund zadzwonił, no i się filmik wyłączył, także tam parę minut jest tego filmu, ale też bardzo fajnie. Pierwszych sześć naszych, także teraz ostatnie, ostatnie te cztery loty też bardzo, bardzo fajne. Stosunkowo duża, duża, duża wydajność stada, większość tam po nas. Także, także nie jest źle. Tam na razie tylko jak umarłemu kadzidło nalałem. Jedzenia nie dawałem, nic, świeże, świeży grycik tylko, tylko postawiłem i, i, i ale to one na razie nie będą jadły. Jest stosunkowo ciepło, tam na pewno dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć stopni. Prędkość spadła na pewno poniżej tysiąc czterysta metrów. Jeszcze nie? Darek liczy, ja tam nie liczę, nie wiem, choćby takich widać o dziesięć sztuk, reszta okręg dużo mocno rozciągnięty. I to też jest czterysta siedem kilometrów ponad ponad. Także widać jak gołębie, zobacz, tutaj Darek idzie gołąb, kurde, jak on musi się sprzed, o chyba, o idzie, schodzą następne już gołąbki, no ale jest przerwa. cztery, pięć minut prawie, kurde, także nie będzie to lekki locik. Chodź, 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 chodź. Lekki nie będzie, mają nawet, widzę, problemy z wylądowaniem, ale to nikt nie mówi, że będzie lekko. Chodź, chodź, samczyk jakiś, nie? Także loty jak na razie udane, nie mamy żadnych wpadek. Chodź, siedemsetka? No nie, nie, to, to moja holcowa. Także to, co się mówię, stało dwa tygodnie temu tutaj u nas z waszymi gołębiami w Polsce, no to katastrofa, katastrofa. Do dzisiaj tam jeszcze mam chyba, żeby was nie skłamać, osiem gołąbków. Nie będę pokazywał, w jakim stanie są niektóre poskubywane, jastrzębie tam poskubały. Kilka tam z-, i zgłaszałem, ale to taki trochę dużo też powiem wam jest gołębi, ho-, hodowców, którzy nie naklejają naklejek czy tam numerów telefonów przy gołębie. Nawet miałem, wypuściłem, powiem wam, w poniedziałek siedmioletniego gołąbka.
Z tipesem, ale nie miał numeru telefonu. Pięcioletnia samica. No naprawdę takie zasłużone gołębie, które na pewno już nie raz coś tam zrobiły. A wtedy dwa tygodnie temu na tym locie, gdzie to zostały te gołębie tutaj w niedzielę, w poniedziałek wypuszczone w tych warunkach pogodowych, to za to powinni, ktoś powinien ponieść odpowiedzialność, bo to jest normalnie, co się stało, byliśmy w pracy tutaj niedaleko Berlina, w Grossbeeren, to, to setki, setki gołębi latały normalnie do południa i także no tak to właśnie jest. Następny gołąbek, ale już jest porwany, te gołąbki już przychodzą całkowicie z północy, z miasta przychodzą, no ale te pierwsze dziesięć ładnie już przyszło.
Jedna roczna samica, druga.
Tak?
dziewięćdziesiąt pięć, cztery, siedem, jeden.
No tu schodzą teraz, teraz, o teraz jest nalot, także no jest i podzielone te gołębki. Jedne naprawdę z dużej wysokości schodzą, drugie, drugie yy, są nisko już przy ziemi, tak idą, gdzieś tam już z wiatrem walczyły. No taki, no, no widać, gołąbki przytarte troszkę, one jeden na nóżkach nawet nie może ustać. Chodź, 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 chodź. Ale tak jak widzę teraz tylko tak wizualnie, to doświadczone gołąbki przychodzą. No, gołąbki przychodzą, no. No. Także yy, widać, na, na razie jest roczne, słabiutko. Jednak to jest tam czterysta parę kilometrów, te gołębie jednak muszą troszeczkę doświadczenia mieć, żeby się, żeby, żeby korygować. Ten wiaterek ciągle był e, południowo taki silny wiatr, e, trzydzieści pięć do tam dwadzieścia osiem, widziałem trzydzieści pięć kilometrów na, na godzinę ciągle spychający je i wczoraj też taka sytuacja, koledzy tutaj mieli lot z okręgu trzysta, mieli tak samo, tak samą pogodę, a ja byłem dokładnie za, za Odrą po stronie polskiej, kurde, tam cieplutko, bezwietrznie, a tu u nas wiatr wiał bardzo silny, też południowy i te gołębie powydmuchiwało. Koledzy tam mają takie straty dosyć spore. No i tak to właśnie jest. U nas, no, Darek też mówi, tutaj samczyki roczne punktują fajnie. Troszkę tam wprowadziliśmy zmian. Bawię się z tymi samczykami też w celach i jest progres u nich. Chodź, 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 chodź. O, już z tyłu gąbki też zawracają, widzę. Także no taki jest. No wiatr, o teraz chwilę ucichł ten wiatr. Tutaj na dole, o czterysta sześćdziesiąt trzy, no gdzie ty byłaś? Tak jak to ona, bo nie wiem. Chodź, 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 chodź. Widziałeś? <laughs> To siostra czterysta siedemdziesiąt jeden. Widziałeś, co z ogonem się stało? Także gołąbki naprawdę musiały...
Nie, nie, siostra już jest po.
Tak? A to nie wiem, czy to jest. Druga?
sześćset dziewięćdziesiąt.
Aha.
No i jej samiec też w tej pierwszej dziesiątce był. Nie pamiętam numeru. Zaraz wyjdziemy, troszkę spojrzymy, jak tam te gołąbki wyglądają. Nie ma ich tam dużo, nie wiem, ile ich tam jest teraz. Z piętnaście jest? Czy nie wiem, może tak nie widziałem. Tutaj wami się zająłem bardziej. Jak na razie sezon jest fajny, wymagający w miarę taki. Chodź tu do mnie, chodź byczku. No, zaraz pójdziemy do gołąbków. Także, także no jest taki sezon, jak jest u was, tak jak mówię, u nas podjęliśmy decyzję dwa tygodnie temu, wracamy z gołąbkami, nie wypuszczamy je. To była naprawdę bardzo dobra decyzja, bo ci, którzy to zrobili, to, to żałują pewnie do, te, do teraz tego, tego czynu. dziewiętnaście, no ale to nie jest, no nie rozpieszcza nas ten lot. I ciągle ci, co tam, co mówią, to, to nie poginęły, idą następne, lądują. Yy, także yy, ten sezon taki poszarpany, nie wiadomo jak to typować. U nas, no jak na razie nie możemy narzekać, jest w porządku. Zobaczymy, jak będą gołąbki czasowo. Na razie siadają czołowo. Jest też bardzo, o trzysta dwa, no chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Także te gołębie takie roztrzepane. Ten jeden to chyba nie nasz, nie odbiło go, nie? Nie wiemy. No zobaczymy, zaraz wejdę i zobaczę, co tam się dzieje. Pokażę, jak to u mnie wygląda dziś teraz na czas. Może krótkie jakieś tam, krótkie jakieś spojrzenie może na, na, na gołąbki młode. Też bardzo fajnie wyglądają. Co tam masz? Auteczko masz? Także hodowcy, sezon tak jak... Ale masz autko ładne, ale fura, no. Pokażemy wam zaraz hodowcy, jak tam u nas gołębie wyglądają. Pokażę może młode też, jak to wszystko wygląda. dwadzieścia, no tak, także nie rozpieszcza. Taka czterysetka wymagająca, no jak boczny wiatr, to wiadomo. Ktoś dzisiaj będzie miał szczęście, ktoś będzie miał pecha. Także pokażę wam może krótko, to też jakaś, musimy wodę może postawić tam zaraz. Pokażę wam, jak to wszystko wygląda. Kto? No, osiadają następny gołąb. No, ale to im nie przeszkadza już teraz. Chodź, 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 leć do domu. E, pokażę wam, jak to teraz wygląda. Patrzcie, no gołąbki piją. Piją na pewno, chce im się pić. Niektórzy o, już siedzą bardzo fajnie. O, tutaj nawet już ma. Już się tak powiem wam szczerze, naprawdę to wszystko się klaruje, jeżeli chodzi o rodzinę. Tak jak mamy tu jakieś... Chodź, chodź, następny wchodzi, następne gołąbki lądują, także o, pokażę. No chodźcie, chodź, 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 chodź. Ale lekko nie jest, powiem wam. Chodź, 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 chodź. Gonię Darek tam ręką. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Także o, widzicie jakie zachowanie gołąbków. Troszkę, troszkę na pewno pić im się chce. Tam jest nasz, ten co grucha tam na końcu, nasz najlepszy roczny. Tydzień temu yy, przyszedł z lotu. Chodź malutka, chodź, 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 chodź. Ale jak na razie widzę samice, samice te doświadczone, starsze. Tu już nasza czterdzieści cztery, tu trzydzieści pięć, dzisiaj była pierwsza. A powiem wam szczerze, co zrobiłem. Jednego młodego po niej pociągnąłem. Nie byłem zadowolony z tego młodego i dzisiaj został przeselekcjonowany. Tu jeszcze nic nie ma. Ale korytka czyste, gryciki świeże nasypane. Także widzicie, no gołąbki, pić mi się chce. Pić im się chce, lot, lot, no już pięć godzin lotu, także nie jest tak, nie jest tak leciutko. No ale fajnie, my lubimy takie loty, po to przygotowujemy je. Dzisiaj dalsza część programu, idziemy, idziemy z, z programem. Mówię, tak jak mówiłem, przeszliśmy już teraz na nasz stały program lotowy. Yy, tylko cały czas dobra karma, dużo treningu, żadnych tam lekarstw, żadnych jakichś tam duperelków. Ciągle tylko to samo. Będziemy wierni już temu. Herbatka, mówię, zaraz pokażę. No chodź, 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 chodź. O, ten zobaczcie, jaki, ile glonów ma na... Już pił gdzieś wodę. Cały, jaką trawę ma w dziobie. No nie. Kurde, muszę go wyczyścić. Zaracie palisko moje. Także zobaczcie. Tu jak umarłemu kadzidło, żeby nie było. <laughs> Zobaczcie, ja tu, co ty masz na dziobie? No chodź, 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 siedem dwa dwa. Gdzie ty byłeś? Gdzieś lądo... Ty, cały ty, ten, to siedem dwa dwa lądował? A, sześć sześć cztery. Ty widziałeś całą tra... ty, jaką trawę ma w dziobie glonów? Ja ci się daję. Tu następny już. No chodź, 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 chodź. Chodź, malutki. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Same samce.
No samce, no i tak, tak patrzyłem, ty puchu miał tyle, jak sprzątałem dzisiaj. No chodź, malutki, chodź, chodź, chodź. Także lekko nie jest. Gołąbki widzicie, pić się im chce. Nasze, nasz syn sto naprawdę, no chodźcie, chodźcie, pijcie, pijcie, chodź, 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 nie bójcie się. No chodź. Chodź, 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 chodź. Gołąbki naprawdę mają pragnienie. Pokażę wam zaraz, jak młode wyglądają. sto pięć. Też była w tym roku, ją jastrząb drapnął na pierwszym locie. Jeszcze widać, tak ma na piersi taki, takie otwarcie.
Zobaczymy, jak to będzie. Na razie tam do Darka nikt nie dzwonił, sygnałów nie mamy, jak tam jest. Yy, będziemy widzieli, obserwuję. O, jest następny. Chodź babcia, chodź, dawaj, chodź, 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 chodź. No zmęczone gąbki są, zobaczcie, tam jak ona, nie wiem, czy to będzie widać, słabo może. No chodź malutka, chodź, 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 chodź. Siostra czterysta siedemdziesiąt jeden, nasze lotniczki. Zapowiada się też bardzo fajny gołąb z niej. No chodź malutka, chodź, chodź, chodź. Tą samiczkę muszę, tą starą, muszę ją zamykać, bo mi tu cały regał zabrała. O, teraz jest do nalot, też parę fajnych gołąbków. No chodźcie, chodź, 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 chodź. Także hodowcy, no będę próbował, mówię, w miarę możliwości coś tam nagrać. Dzisiaj już ładny materiał, szesnaście minut. <laughs> No ale jest, jest tak jak jest. No chciałem znowu się pokazać. Tak, tak wychodzi w życiu. Nie zawsze da się radę zrobić to, co się chce. Mówię, nie chcę zawsze tego pokazywać, co tutaj jest. Teraz przychodzi chłopaków, piją piwo tam, mówią różne rzeczy, a później będą na mnie wieszać psy, że ja to zrobiłem i tak dalej. Także no zobaczcie. I, i dlatego tego. Może tylko krótki taki, taki, taki rzucik teraz zrobimy na nasze młode. Jak one wyglądają. Powiem wam, chyba były parę razy dopiero na dachu. Może się zdziwicie, ale już tych, te młode takie już są niektóre. No z normalnego tam parowania yy, z wiosennego tam nie, nie pamiętam. Jakoś na początku marca parowaliśmy, odsadziliśmy. Dopiero teraz zaczęliśmy wypuszczać. Trochę i tam z braku czasu, no a z drugiej strony my tak zawsze mamy. Nie będę tam opowiadał głupotek. Tak wyglądają. Już tam frytają, wychodzi ich. I powiem wam wręcz tego, co tam ludzie takie duże już, bo one już po dwa, trzy pióra niektóre zrzuciły. Nie ma strat żadnych. Nie odchodzą od domu gdzieś tam, a jak zginą naprawdę niektóre, zaraz wam powiem historię. Ten do, dokładnie ta czerwona samiczka. Jednego dostał kolega tam tutaj z Grossbeeren. Ta czerwona samiczka pięć dni tu latała. Nie wiem, co jej się tam stało. Nie mogła wylądować. Wiedziała, gdzie jest. Ciągle tu latała pięć dni wokół. Chodź, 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 chodź. Wokół domu. Nie mogła. Tu kilka takich. Przyszła po pięciu dniach, jakby normalnie wylądowała z rana. Tutaj nasze gołębie latały, ona wylądowała. Nie wiem, może sztandar poznała, ale, ale i tego. I dzisiaj przeprowadziliśmy taką wstępną selekcję. dziewięć czy dziesięć młodych opuściło tutaj ten gołębnik, nie odpowiadały nam. A i też już się przekonaliśmy po tych rodzinach, które tam nam się nie sprawdziły. No na przykład mieliśmy po jednej fajnej parze, jako młode bardzo fajnie latały, a na pierwszych lotach wszystkie trzy zginęły. A tutaj tak później będą wypuszczane, wypuszczę je później po południu, troszkę może przestanie wiać. Także hodowcy, znowu chcieliśmy wam, znowu przestańcie tutaj chłopaki. Nie, tak to jest, jak jeden zostaje w domu i, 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 I jest wypoczęty. No chodź malutka, chodź, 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 chodź. Chodź maleństwo, chodź tu do mnie, chodź. Także hodowcy życzę dobrych lotów. Yy, tak jak mówię, no strasznie to, co się stało tam. Niektórzy ci, co byli mądrzejsi, to cofnęli albo nie wypuścili tych gołąbków. A ci, co wypuścili w niedzielę albo w poniedziałek, to, to, to była katastrofa. Już osiemnaście minut materiału. Darek, ile mamy gołąbków? trzydzieści jeden. No leciutko nie jest, no ale fajnie. Tak ma właśnie być. Nie zawsze będzie lekko, nie zawsze będzie miło. Te gołąbki już, które mają być, no to przylatują. Ja to też tak nazywam. Nie mamy co się tam oglądać. Mam, to mają być sportowcy. Za dużo nie ma co się, za dużo nie ma co się nad tym zastanawiać. Te, które nie funkcjonują, muszą opuścić wasze gołębniki, czy nasze też. A te, które funkcjonują, się sprawują, zostaną. Hodowcy życzę, a jest nasz piętnaście, no troszkę późno, ale to nic. E, życzę wszystkim dobrych lotów dalszych. Spróbuję tam jeszcze się jakiś czas. Jak nie będzie ludzi, nie będziemy tu mieli, no dzisiaj tam tylko żona, wnuczek jest. E, spróbujemy coś tam nakręcać zawsze. Może w tygodniu coś nakręcę, jak to u nas wygląda. Troszkę tam zmian jest, ale nie dużych, ale tak, nasz stały program, bez żadnych jakichś tam dużych rzeczy. Yy, życzymy wszystkim powodzenia hodowcy i do następnego razu. Idę, coś tam posypię już, już jest trzydzieści gołąbków ponad, także posypię coś tam mieć, no ale zobaczcie, widzicie, już gdzieś się chłopak napił i teraz siedzi tutaj taki. No chodź malutki, chodź byczku, chodź. Powodzenia wszystkim hodowcom, dobrego lotu życzę. Do następnego razu, trzymajcie się, cześć.